Cześć, cześć chłopcy i dziewczęta, z tej strony Marcin, witam was bardzo serdecznie na kanale CodeAndBeer. Dzisiejszą lekcję sponsoruje słówko Switch i nie bójcie się Switcha, jest on bardzo prosty, zwłaszcza jeśli poprzedni if nie sprawił wam żadnej trudności, tak i dzisiaj tej trudności nie będzie. Switch jest nieco do ifa podobny, w kodzie może czasami zastępować ifa, ale jego budowa jest odmienna, więc musimy ją poznać. Nim do tego przejdziemy, nim sobie zaczniemy robić przykłady, mam dla was dwa ogłoszenia. Po pierwsze, od dzisiaj przyspieszamy z tematem i postaram się wrzucać nową lekcję codziennie, przynajmniej do czasu, aż nie dojdziemy do takich cięższych rzeczy jak klasy, metody i tak dalej. Tam na pewno i wy będziecie potrzebować więcej czasu, żeby tą wiedzę przetrawić i ja, żeby przygotować kolejne lekcje. Druga sprawa. Po kilku lekcjach zrobimy sobie mały projekt, który będzie spinał to, co już umiemy. Po kilku kolejnych lekcjach kolejny projekt, tak aby sobie to powtórzyć, to będzie taka mała powtóreczka. Następnie, jak już przejdziemy do nauki Unity, to zaczniemy po prostu pisać gry, bo przez zabawę jest najfajniejsza nauka, to jest logiczne. No i słuchajcie, mam taki pomysł, aby nauczyć się tworzenia menu, tworzenia interfejsu, gracza i tak dalej, takich podstaw, wykorzystamy sobie coś, co zrobili w Torment Numenera. Nie wiem, czy znacie tę grę, polecam, przeszedłem całą, bardzo fajna i jest na silniku Unity przede wszystkim. Tutaj w tej grze były takie retrowizje i one polegały na czymś takim, na czym polegały dawniej gry paragrafowe, czyli mieliście jakiś kawałek tekstu i podejmowaliście jakieś decyzje. My zrobimy sobie coś takiego samego i dzięki temu nauczymy się właśnie tworzenia interfejsu gracza, obsługi tam różnych guzików w Unity, różnych zdarzeń, wgrywania obrazków, muzyki i tak dalej, i tak dalej, na czymś prostym i statycznym, jak właśnie taka pseudogra paragrafowa. A drugim projektem e, będzie coś takiego, jak dawniej nazywało się to Frogger, taka żabka skakała gdzieś tam po jakichś kłodach czy po czymś tam musiała przejść na drugi brzeg, nie wpadając do wody. Zrobimy sobie dokładnie coś takiego samego. Wszystko zależy od tego, jakie asety ogarnę, jaką zrobię muzykę i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Myślę, że będzie fajnie. Przechodzimy do Unity, gdzie tworzymy nowy pusty game object, nazywamy go Script Manager i on posłuży nam do odpalania skryptów. Następnie tworzymy w katalogu scripts nowy skrypt C Sharpa. Nie możecie go nazwać po prostu switch, jest to nazwa zabroniona. Musicie użyć jakiejś innej nazwy. Proponuję wam switch statement. Następnie przenosimy mm, ten skrypt jako kolejny komponent naszego obiektu Script Manager dodanego na scenę i zaczynamy edycję pliku. Zaczynamy od małego porządku, usuwamy metodę update. Na górze tworzymy nową zmienną, którą nazwiemy sobie, jest to zmienna typu integer, nie powiedziałem, int, czyli liczba całkowita, e, player state i damy jej wartość na przykład dwa. To będzie symbolizowało stan, w jakim znajduje się nasza postać. I powiedzmy, że do tej zmiennej będziemy przypisywać inne stany, gdzie jedynka będzie oznaczała, że gracz umarł, Dwójka, e, o, dwójka będzie oznaczała, że po prostu stoi i nic się nie dzieje. Trójka to będzie otrzymał obrażenie. Teraz, pamiętacie z poprzedniej lekcji ifa i ifem te stany, odpalanie jakiegoś konkretnego kodu w zależności od stanu zrobilibyśmy tak, że sprawdzamy sobie tą zmienną player state i wiemy, że ona może przyjąć wartość jeden i jeśli tą wartość przyjmie, no to musimy jakiś kod odpalić, tak? Yy, gracz umarł, no to co się dzieje? Zatrzymaj na przykład grę, później odpal z animację śmierci. Mhm. O, tak będzie ładnie, jak jeszcze tu taki odstęp będzie. Następnie, yy, co jeszcze może być? Wczytaj ostatni save game. Pięknie. Kolejny przypadek, jaki może wystąpić, czyli else if, zapisujemy, że może to być dwójeczka i w takim przypadku gracz po prostu stoi. No, ciężko mi tutaj coś powiedzieć, no po prostu stoi. <laughs> Napiszmy, że stoi, no nic nie wymyślę. Ok. I ostatni z naszych stanów to jest player state porównane do trójeczki. Mm, otrzymał obrażenie. Ok, co tu się będzie działo? Animacja obrażeń. Potem odejmij życie i następnie sprawdź, czy gracz nie umarł. I jeśli gracz umarł, jeśli tak, to player state zamieniamy na jedyneczkę i będzie pokazywać jedyneczkę, czyli stan, kiedy gracz umarł. No, tu jakiś mały porządek wprowadzimy jeszcze. Jak już robimy odstęp, to go wprowadźmy wszędzie. Słuchajcie, jak wam powiedziałem na początku, ifa możemy zastąpić switchem, więc zróbmy to przy pomocy switcha. Wpierw mówimy kompilatorowi, słuchaj, chcę switcha, switch, wstawiamy teraz dwa nawiasy i nawias klamrowy. Do switcha na początku wstawiamy zmienną, która będzie poddawana e, temu switchowi. Jest to zmienna player state. Następnie wypisujemy y, możliwe wartości, jakie mogą pojawić się właśnie w player state, w tej zmiennej. Wiemy i zapisujemy, że pierwszym case'em może być jedynka.
I teraz dla jedynki piszemy ten kod, który miałby się wywołać, jeśli player state będzie jedynką. I teraz, kiedy ten kod się zakończy, to musimy jakoś z tego switcha wyskoczyć. Robimy to przy pomocy breaka, więc na końcu piszemy break. Teraz robimy case dla dwójki, czyli to nie jest drugi przypadek, ta dwójka nie oznacza drugiego przypadku, chociaż to jest faktycznie drugi przypadek, tak? Ale ta dwójka to jest wartość, jaką może przyjąć player state. Przy dwójce gracz po prostu stoi, no tu jest mało ciekawa sprawa, on po prostu stoi, break, no i zostawmy to tak, jak jest. No i jeszcze case trzeci, czyli w momencie, gdy player state jest trójką, to robimy takie coś. Słuchajcie, to jest wszystko. Tak wygląda podstawowy switch. I teraz, pamiętacie, że przy ifie mieliśmy jeszcze else'a, czyli przechwycenie każdego innego przypadku. Przy switchu też mamy taką możliwość, tylko nie nazywa się ona else'em, a default. Ok. Czyli każdy inny przypadek, każdy inny stan, w jakim znajdzie się nasz gracz. Czyli gdyby to była czwórka, nie wiemy, czym ona jeszcze może być, ale gdyby to była czwórka, no to ona by właśnie tego defaulta wskoczyła. No i na końcu też dajemy breaka, elegancko zapisujemy, jak widać kompilator błędu nie zgłasza, czyli napisaliśmy wszystko fajnie. E, możemy sobie to przetestować, wiecie co, mamy teraz tą dwójkę, czyli gracz stoi. Weźmy sobie coś tu wyświetlmy. Debug, log i to jest ostatni raz, znaczy ostatni raz. Od teraz postaram się używać sceny do wyświetlania e, wyników, które chcę Wam pokazać. Zobaczycie w przyszłej lekcji, o co mi dokładnie chodzi. E, switch dwa. Ok, będzie wiadomo, o co chodzi. I ifa też zostawimy. I zobaczymy, że zarówno switch i if zachowają się tak samo, czyli dokładnie ta sama część kodu zostanie wykonana. Zapiszmy to, wrócimy do Unity. Odpalimy sobie nasz projekt. Powinniśmy zobaczyć dwie linijki w konsoli. Faktycznie są switch dwa i if dwa i zobaczcie, dwa różne kawałki kodu wykonały dla nas taką samą pracę. Czyli tak jak w życiu, mamy jakiś problem i jest do niego kilka podejść, kilka sposobów rozwiązania. Jeden będzie bardziej optymalny, drugi troszeczkę mniej. Tak samo jest w programowaniu. Zatrzymajmy to. Słuchajcie, koniec lekcji. Dzięki za dzisiaj. Jutro słyszymy się i przerabiamy fora, pętlę for. Będzie to wstęp do różnych pętli, jakie możemy używać w C Sharpie. Także do usłyszenia, trzymajcie się, hej!